Nazywam się Kosmowski Stanisław, jestem dyrektorem Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Jadwigi Dziubińskiej w Zduńskiej Dąbrowie. I tutaj też się znajdujemy na terenie szkoły, która ma niemalże dziewięćdziesięcioletnią tradycję kształcenia młodzieży w kierunkach rolniczych. We wszystkich kierunkach nie tylko kształcimy przedmioty teoretyczne, ale również i przedmioty zawodowe. I w ramach przedmiotów zawodowych korzystamy z naszej pracowni, którą mamy, pracowni rolniczej, a w pracowni rolniczej posiadamy kilka takich budynków i dziedzin, w których możemy młodzież kształcić. Podstawowymi takimi naszymi elementami, które, na które zwracamy uwagę, to jest pokazywanie nowoczesnych procesów, które są realizowane w polu. I tutaj możemy pochwalić się dużą gamą sprzętu technicznego, sprzętu mechanicznego. Jednym z elementów naszej bazy kształcenia zawodowego jest nowoczesna i dydaktyczna chlewnia, w której młodzież z technikum rolniczego i z technikum weterynarii odbywa kształcenie praktyczne zawodowe. Chlewnia powstała jako budynek przewidziany do produkcji w cyklu zamkniętym, gdzie tak naprawdę cały obiekt składa się z trzech oddzielnych pomieszczeń. Jednym z tych pomieszczeń jest pomieszczenie, w której utrzymujemy lożki, a z nich później otrzymujemy prosięta, warchlaki i po odsadzeniu one trafiają do następnego budynku, do tuczarni. Chcemy, aby nasza młodzież mogła w pełni obserwować całe procesy, które są związane z produkcją właśnie prosiąt, warchlaków, a później również tuczu. Obiekt jest całkowicie automatyczny, sterowany za pomocą systemów komputerowych. Komputery są odpowiedzialne za to, aby żywić, żeby poić, ale również i do tego, abyśmy mogli później w pełni utrzymywać wilgotność i całość powietrza odświeżać.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Asia Sawczuk, jestem doradcą genetycznym w firmie Choice Genetic. Znajdujemy się w chlewni dydaktycznej, którą dziś zasiedliliśmy lochami C G trzydzieści sześć. W chlewni znajdują się również lochy stada prarodzicielskiego, czyli nasze M trójki.
Dzięki temu chlewnia staje się zupełnie niezależna i produkcja loszek odbywa się w obrębie tego gospodarstwa, co w czasach A S F i ze względu na bioasekurację jest niesamowicie dobrym rozwiązaniem. W chlewni został zastosowany program Genetic Pro, czyli program kojarzenia lochy C G trzydzieści sześć z knurem Excelium. Dzięki temu młodzież będzie mogła zaobserwować prosięta, które rodzą się pełne wigoru oraz życia, charakteryzują się wysoką masą urodzeniową oraz mioty są bardzo wyrównane. Locha C G trzydzieści sześć jest bardzo dobrą matką, jest niemal bezobsługowa, dlatego świetnie nadaje się do celów dydaktycznych. Nasienie dostarczane będzie wprost z naszego Centrum Pobierania Nasienia Choice. Ferma objęta jest opieką naszego multiserwisu, to znaczy, że odbywają się tutaj cykliczne wizyty, aby pomóc prowadzić fermę na jak najwyższym poziomie produkcyjnym. Nasz multiserwis obejmuje zarówno porady oraz pomoc w zakresie żywieniowym, jak i również pomoc w kwestiach hodowlanych.
Nazywam się Maciej Balcerski, jestem kierownikiem gospodarczym w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Jadwigi Dziubińskiej w Zduńskiej Dąbrowie. Znajdujemy się w budynku chlewni dydaktycznej. Chlewnia dydaktyczna służy młodzieży, aby młodzież nauczyła się postępowaniem z lochą po porodzie, z prosiętami aż do momentu odsadzenia, z warchlakami. Jesteśmy obecnie w, w pomieszczeniu porodowym loch, gdzie znajduje się sześć porodówek. W każdym kojcu porodowym zamontowano inny system ruszt, inny system dogrzewania prosiąt. W trzech kojcach zamontowano promienniki, w trzech kojcach zamontowano podgrzewane maty grzewcze. W pomieszczeniach odchowalni prosiąt zamontowano różne rodzaje poideł i tubomatów. Młodzież będzie uczestniczyć w zajęciach praktycznych, które będą się odbywały tutaj w chlewni dydaktycznej. Stosowany jest cykl co trzytygodniowy wyproszeń. W chlewni znajdują się lochy C G trzydzieści sześć. Zdecydowaliśmy się na tą genetykę, ponieważ lochy są spokojne i mają liczne mioty. Firma Choice oferuje też wspaniały multiserwis, który nam pomoże w prowadzeniu chlewni.